Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. Witajcie w najnowszym odcinku Fantastycznych Wiadomości. W tym tygodniu czeka nas krótki odcinek. Nie przedłużając zatem, zapraszam. Netflix udostępnił opisy oraz grafiki głównych bohaterów nadchodzącego filmu Wiedźmin Zmora Wilka. Vesemir wychował się na szlacheckim dworze, pracując jako służący od rana do nocy za marne wynagrodzenie. Marzy, aby wyrwać się z biedy, przełamać bariery klasowe, zwiedzić kontynent i znaleźć swoje przeznaczenie. Tetra Gilchrist jest potężną czarodziejką, która wywodzi się z rodu pierwszych magów na kontynencie. Tetra wierzy, że magia to czyste piękno. Razem ze swoimi zwolennikami pracuje nad utrzymaniem pokoju na kontynencie, przeciwdziałając nadużywaniu magii. Lady Zerbst to szlachcianka z Kaedwen, która po przedwczesnej śmierci męża zajęła jego miejsce w Radzie Doradczej Króla. Należy do najbardziej zaufanych doradców władcy i jest zagorzałą zwolenniczką Wiedźminów. Deglan wychował się na surowych, bezlitosnych wyspach Skellige. Jest twardym wojownikiem i przywódcą Wiedźminów. Jest zaciekle lojalny wobec swoich chłopaków i zrobi wszystko, co konieczne, aby ich chronić. Filavandrel to obalony król elfów pochodzący z Gór Sinych i wieloletni przyjaciel Vesemira. Znany jest także jako Filavandrel ze Srebrnych Wież. Luka jest szczerym do bólu Wiedźminem i rodakiem Vesemira. Choć przez swój niewyparzony język często wywoływał kłopoty, inni Wiedźmini mogą zawsze na niego liczyć, bez względu na to, jak groźny jest przeciwnik. Znamy również aktorów głosowych polskiej wersji językowej. Narratorem w filmie będzie lektor Piotr Borowiec. Głównemu bohaterowi głosu użyczy Kamil Pruban. W projekcie usłyszymy również aktorów Ewę Kanię, Lady Zerbst, Ewę Prus, Tetra i Marka Karpowicza, Deglan. Osobiście czekam z niecierpliwością. W sieci pojawił się nowy trailer serialu Fundacja produkcji Apple'a. Premiera już dwudziestego czwartego września bieżącego roku na platformie Apple T V. Mam pewne wątpliwości związane z faktem, że trailer sugeruje, iż będzie to serial akcji. Dam mu jednak szansę, choćby przez wzgląd na zdjęcia i efekty specjalne. Te prezentują naprawdę wysoki poziom. Okruchy. Wydawnictwo Rebis zapowiedziało nowe wydanie Fundacji Izaaka Asimova. Premiera siódmego września. Jestem pod wrażeniem, jak można tak strasznie zepsuć okładkę. Nie tylko jej wygląd zupełnie nie pasuje do treści książek, to jeszcze jest dodatkowo oszpecona nadrukiem o dostępności na Apple T V. Pojawiły się już pierwsze, przedpremierowe recenzje Zmory Wilka. Wygląda na to, że jest na co czekać. Krzysztof Olszamowski z Ostatniej Tawerny wypowiedział się na temat filmu w pozytywnym tonie, a w serwisie Rotten Tomatoes pozytywnych jest dziewięć na dziewięć recenzji.
W rozmowie z serwisem La Presse reżyser filmu Diuna, Villeneuve, oznajmił, że nie będzie reżyserskiej wersji filmu. Wszyscy będą mogli zobaczyć jedynie kinową wersję trwającą sto pięćdziesiąt pięć minut, czyli nieco ponad dwie i pół godziny. Wypowiedź pojawiła się jako dementi opinii Jasona Momoy, który domagał się wypuszczenia takiej właśnie wersji. Myślę, że reżyser może jeszcze zmienić zdanie. Władcy Pierścieni wyszło to tylko na dobre. Niektórzy czytelnicy zauważyli, że nowe książki z serii Artefakty wydawnictwa M A G są nieco mniejsze od starszych. Andrzej Miszkurka, odpowiedzialny w wydawnictwie za prawa autorskie, tłumaczenie, redakcję oraz korektę potwierdził, że jest to zmiana na stałe. Drukarnia, z którą współpracuje wydawnictwo, zmieniła proces technologiczny i niemożliwe jest już drukowanie artefaktów w stary sposób. Zmiana nie dotyczy za to podobnej rozmiarowo Malazańskiej Księgi Poległych, która drukowana jest w innym miejscu. Informacje znajdują się w komentarzach do wydania trylogii Mostu w serwisie katedra kropka nast kropka p l. Na stronie Entertainment Weekly pojawiły się pierwsze zdjęcia z Koła Czasu. Część z nich prawdopodobnie jest pozowana, ale i tak pozwalają zobaczyć, że Amazon nie żałuje pieniędzy na stroje, charakteryzację czy akcesoria. Zapowiedzi. Wkrótce ruszy przedsprzedaż zbioru Pusty Ogród Romualda Pawlaka. Akcja tekstów jest osadzona w tym samym uniwersum, co powieść Podarować Niebo. Pod koniec miesiąca zapewne ukaże się Chrometeus Jana Maszczyszyna. Kontynuacja Nekrolotu. Audiobook powieści został zapowiedziany na dwudziestego szóstego sierpnia przez wydawnictwo Saga Egmont. Prawdopodobnie w tym samym czasie do sprzedaży trafi e-book i książka nakładem Genius Creations. Fragmenty. Dostępny jest fragment powieści Familia autorstwa Pawła Majki. Wydawnictwo Powergraph udostępniło fragment powieści Płomień autorstwa Magdaleny Salik. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Paskud.